Siemaneczko, dzień dobreczko widzowie. Gramy sobie dzisiaj w Minecrafta. W M C sobie gramy. Yy, Jest mój teammate. Zaraz sobie zobaczymy. Nie ma. Yy. Dlatego piszemy. Who wanna be? I sobie zobaczymy, czy ktoś będzie chciał, czy nie. U M G. Okej, dobra. W takim razie. Ojeny. Ja aż zapomniałem, że to się nagrywa.